Czym jest ta atraumatyczna ekstrakcja? Sięgnijmy do genezy słowa trauma. Wyrywanie zęba kojarzyło się tylko z kleszczami. Każdy z nas życzyłby sobie takiego zabiegu chirurgicznego. Wyrwania obawiają się mniej niż samego znieczulenia. Fizycznie odczuwa wszystko, co się dookoła niego dzieje. Dzień dobry wieczór. W ofercie wielu gabinetów stomatologicznych często pojawia się zabieg zatytułowany atraumatyczna ekstrakcja zęba. Ale dla wielu osób z pewnością nie jest do końca zrozumiałe, czym jest ta atraumatyczna ekstrakcja. Jeśli chodzi o ekstrakcję, to słusznie termin ten kojarzy się z usunięciem zęba. A co oznacza atraumatyczna? Sięgnijmy do genezy słowa trauma, które wywodzi się z greki i oznacza ranę. Tłumacząc z angielskiego trauma to uraz, a w języku polskim w terminologii medycznej słowo trauma oznacza najczęściej uraz psychiczny. Ponieważ przedrostek a oznacza zaprzeczenie, atraumatyczny to ni mniej, ni więcej atraumatyczny, wolny od urazu, bezurazowy. Po analizie pochodzenia tego terminu już wiemy, że atraumatyczne usunięcie zęba powinno być w jak największym stopniu wolne od urazu, a rana pozabiegowa jak najmniejsza i pewnie każdy z pacjentów, każdy z nas życzyłby sobie takiego zabiegu chirurgicznego, który byłby najmniej bolesny, najmniej urazowy, a przy tym wolny od powikłań. Chirurgia stomatologiczna dotyczy głowy, a głowa zarządza naszymi zmysłami i jest bardzo wrażliwa. Zęby tkwią bardzo mocno w kości, która jest pokryta tkankami miękkimi, dziąsłem. Więc każda interwencja polegająca na usunięciu zęba siłą rzeczy jest odczuwana jako brutalna. Im bardziej delikatnie będzie wykonana ta procedura chirurgiczna, to lepsze będą odczucia pacjenta. Oczywiste jest, że do zabiegu chirurgicznego trzeba pacjenta znieczulić, czego również wielu pacjentów się obawia. Od pacjentów wielokrotnie słyszałem, że jak mówią, wyrwania obawiają się mniej niż samego znieczulenia. Dlatego znieczulenie również powinno być wykonane w sposób najmniej bolesny i atraumatyczny. Trzeba pamiętać, że igłą można również przypadkowo uszkodzić naczynia czy nerwy. Ekstrakcja zęba często kojarzy się tak, jak widzimy to na tym starym filmie. Szarpanie głową pacjenta czy trzaski łamiącej się kości mogą być naprawdę bardzo dużą traumą psychiczną, a zabieg taki powinien być wykonany jak najbardziej komfortowo dla pacjenta.
Atraumatyczna ekstrakcja polega na delikatnym, jak to tylko możliwe, usunięciu zęba z minimalnym uszkodzeniem sąsiadujących tkanek, czyli wspomnianej przeze mnie wcześniej kości i dziąsła. Jeżeli tkanki te będą mniej uszkodzone, to wtedy rana poekstrakcyjna będzie się łatwiej goiła i pacjent szybciej wróci do zdrowia. Drugim niezmiernie ważnym aspektem i korzyścią atraumatycznego usunięcia zęba jest zachowanie jak największej ilości kości w okolicy po usuniętym zębie. Jest to bardzo ważne w przypadku późniejszego uzupełnienia braku zęba, planowania w tym miejscu implantu, który ma zastąpić utracony ząb. Brak wystarczającej ilości kości często uniemożliwia wprowadzenie implantu bez konieczności odbudowy kości, co nie tylko wiąże się z dodatkowymi zabiegami chirurgicznymi, ale też generuje stres i dodatkowe koszty. Równie ważne jest poszanowanie tkanek miękkich w okolicy usuwanego zęba. Uszkodzenie, a później deficyt dziąsła w tym miejscu stwarza duże problemy w odbudowie utraconego zęba. Aby zabieg był jak najbardziej atraumatyczny, potrzebne są odpowiednie umiejętności i wiedza operującego. Wiedza, jak to po prostu zrobić. I nie bez znaczenia jest również użycie odpowiednich instrumentów, które dziś naprawdę nie brakuje i jest wśród nich ogromny wybór. Dawno temu wyrywanie zęba kojarzyło się tylko z kleszczami, a dziś do usunięcia zęba można zastosować zaawansowaną technologię, na przykład laser, który w sposób nieinwazyjny i bardzo precyzyjny może wspomóc zabieg chirurgiczny. Na całość atraumatycznego zabiegu składa się nie tylko sama procedura, jej wykonanie, ale również postępowanie po zabiegu. Mam tu na myśli prawidłowe zaopatrzenie rany. W wyniku zabiegu powstaje rana i bardzo ważne jest, w jaki sposób jest ona zaopatrzona. W miejscu usuniętego zęba stosuje się specjalne preparaty kolagenowe, które utrzymują objętość tkanek, ograniczają ryzyko krwawienia i przyspieszają proces gojenia. Takie postępowanie powinno być standardem, a jeszcze lepszym rozwiązaniem, niestety rzadziej stosowanym w praktyce, jest użycie fibryny bogatopłytkowej PRF-u. W trakcie wizyty, na której usuwany jest ząb, pobierana jest krew pacjenta, którą odwirowujemy, uzyskując wspomnianą fibrynę z dużą ilością komórek wzrostu. Przyspieszają one gojenie rany i odbudowę kości, a jednocześnie ograniczają ryzyko innych powikłań pozabiegowych. Równie ważne jest odpowiednie zaszycie rany poekstrakcyjnej. Jest ona raną chirurgiczną, którą zawsze powinno się zaopatrzyć szwami. Podsumowując dzisiejszy odcinek tłumaczący ten termin atraumatycznej ekstrakcji, chciałbym przypomnieć, że trauma związana jest z tym zabiegiem może być zarówno psychiczna, jak i fizyczna. Fizyczna polega na poszanowaniu kości, czyli tkanek twardych i tkanek miękkich, dziąsła, które otaczają ząb. Jak wspomniałem, ma to bardzo duży wpływ na proces gojenia i ewentualnego uzupełnienia brakującego zęba w przyszłości, ponieważ zabieg ekstrakcji przeprowadza się w znieczuleniu miejscowym, gdy pacjent widzi, słyszy i fizycznie odczuwa wszystko, co się dookoła niego dzieje. To bardzo łatwo jest w takiej sytuacji o stres i traumę psychiczną. Aby ją ograniczyć, zabieg powinien być przeprowadzony w sposób możliwie najbardziej komfortowy dla pacjenta i z dużą dozą empatii. Ważna jest również premedykacja, czyli farmakologiczne przygotowanie pacjenta do zabiegu. Zachęcam do zasubskrybowania kanału Stomatologia TMK i obejrzenie filmu z playlisty Pół żartem, pół serio pod tytułem Komputerowe usunięcie zęba. Bezpośredni link znajdziesz w opisie. Tego typu zabieg z wykorzystaniem komputera z pewnością nie byłby żadną traumą dla nikogo, ale niestety ten film to tylko żart prima aprilisowy opublikowany kilka lat temu, 1 kwietnia. No i póki co atraumatyczny zabieg zależy bardziej od człowieka niż komputera. Daj suba, do zobaczenia.